Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić takie oto pelemele, potocznie zwane też memory boardem, organizerem na biurko.
Zapraszamy do oglądania odcinka.
Do wykonania naszego pelemele potrzebujemy blejtramu malarskiego, pianki tapicerskiej,
Otuliny, tkaniny, gumki, nożyczek
takera
oraz kleju.
Pokrywamy powierzchnię blejtramu klejem. Puszkę trzymamy mniej więcej 20 cm w odległości od blejtramu. Unikniemy dzięki temu powstawania plam w kleju. Rogi są bardzo ważne, żeby nasza pianka nie odchodziła od blejtramu. Naklejamy piankę tapicerską. Delikatnie dociskamy. Teraz pokrywamy blejtram otuliną. Otulina jest konieczna. Moglibyśmy oczywiście zrobić bez tego, ale dzięki grubości otuliny nasze rogi gąbki, nawet jeżeli są lekko na przykład krzywo docięte albo wystające, znikną pod materiałem. Przekręcamy na drugą stronę i przybijamy otulinę delikatnie takerem do blejtramu. Nie musimy używać zbyt wielu zszywek w tym miejscu. Chodzi tylko o to, żeby przymocować delikatnie po prostu otulinę do naszej ramy. Nadmiar otuliny obcinamy nożyczkami. Teraz naciągamy materiał na prawą stronę. W tym celu przekręcamy blejtram i rozkładamy materiał. Łapiemy i przekręcamy na drugą stronę. Oczywiście nadmiar materiału później obetniemy. Przy obijaniu blejtramu ta sama zasada. Jedna strona, druga strona, lewa strona, prawa strona. Teraz będziemy mocować gumki. Odmierzamy i docinamy. Pamiętamy, że guma się rozciąga, więc przy odmierzaniu gumki naciągamy ją lekko, sprawdzamy i tniemy. I teraz takich kawałków potrzebujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście szerokość kwadratu zależy od Was. Chcecie mieć szersze oczka, węższe oczka. Fantazja nie ma tu praktycznie granic. Tak? Mhm. Teraz docinamy gumki poprzecznie idące.
Teraz bardzo ważny jest sposób mocowania gumek do naszego blejtramu, bo nie tylko, że musimy je ułożyć, musimy je przeplatać. Pierwszą zamocujemy gumkę środkową. Liczymy jeszcze raz kwadraty, czy nic nam się nie pomyliło. Pół, pół. Wbijamy wzdłuż gumki. Nie w poprzek, tylko wzdłuż, żeby gumka się nie wypinała. Teraz jest to bardzo ważne. Ta gumka idzie na wierzchu, ta jest pod spodem. Następną poprzeczną gumkę, którą będziemy tutaj mocować, robimy odwrotnie, czyli jeżeli ta była pod spodem, to ta pójdzie na wierzchu. I to samo robimy z następną gumką. Na wierzchu, pod spodem. Analogicznie postępujemy z gumkami poprzecznymi. Jeżeli ta gumka idzie w tym miejscu na wierzchu, to gumka sąsiadująca idzie pod spodem. Zostaje nam jeszcze wykończenie naszego pelemele. Obcinamy nadmiary gąbki pozostałości z materiału. Nasze pelemele jest gotowe.
Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszamy do oglądania kolejnych filmów i subskrybowania naszego kanału.